Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do pierwszej Księgi Mojżeszowej, do 22 rozdziału, w którym opisana jest historia tego, jak Abraham, posłuszny Bogu, chce złożyć swojego syna Izaaka w ofierze. I na początku tego rozdziału czytamy o tym, że Bóg poddaje próbie, stawia Abrahama na próbę i zwraca się do niego: Abrahamie, a Abraham od razu odpowiada: słucham. I Bóg do niego mówi: weź proszę swojego syna jedynaka, którego tak kochasz, Izaaka, i udaj się do ziemi Moria. Złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, którą ci wskażę. I widzimy reakcję Abrahama w trzecim wersecie. Abraham wstał więc wcześnie rano, osiodłał swojego osła, wziął ze sobą dwóch służących i syna Izaaka, przygotował drewno do ofiary całopalnej, wyruszył w drogę do miejsca, które wskazał mu Bóg. I w 10. wersecie tego samego rozdziału czytamy, że następnie Abraham wyciągnął rękę i wziął nóż, aby zabić swego syna. Wtedy z nieba rozległ się głos. Zawołał anioł: Abrahamie, Abrahamie! Słucham, odpowiedział. Nie podnoś ręki na chłopca, usłyszał. Nie czyń mu żadnej krzywdy. Tak, teraz wiem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet swego syna, jedynaka. Inaczej mówiąc, ten fragment pokazuje nam, że Bóg widzi wiarę Abrahama i Bóg widzi zaufanie Abrahama i Bóg widzi posłuszeństwo Abrahama i Bóg widzi, że dla Abrahama najważniejszy jest Bóg. Ale ta sytuacja również pokazuje Abrahamowi, jak silną ma wiarę. Ja myślę, że Bóg też w tym fragmencie chce pokazać Abrahamowi, nie tylko pokazać, nie tylko zobaczyć, jaką Abraham ma wiarę i jak posłuszny jest Bogu, ale myślę, że w większym stopniu Bóg chciał pokazać, jaką wiarę ma Abraham. Bóg nie chciał, aby ta sytuacja, to wydarzenie wzbudziło jeszcze większą wiarę w Abrahamie, ale myślę sobie, że Bóg chciał właśnie pokazać Abrahamowi, jak silną ma wiarę, jak mocno ufa Bogu, jak bardzo posłuszny jest Bogu, że Bóg to widzi. Bóg krok po kroku, kiedy widzimy pierwszy moment, kiedy Bóg objawia się Abrahamowi i powołuje go, aby wyszedł z ziemi swojego ojca, to jest 12 werset, do tego momentu widzimy, jak Bóg krok po kroku, dzień po dniu, rok po roku budował wiarę Abrahama, budował człowieka wiary. I właśnie w tym momencie Bóg chce pokazać Abrahamowi również, jak silną i mocną ma wiarę, jak bardzo jest posłuszny Bogu, jak bardzo ufa Bogu, jak bardzo Bóg jest dla niego ważny. I bardzo często, kiedy Jesteśmy poddawani próbie, to może też spójrzmy na to, że Bóg chce nam pokazać, że jesteśmy silni, że potrafimy, że ufamy Mu, że jesteśmy posłuszni, że Bóg nie chce może czasami zbudować większej wiary w nas, ale chce nam pokazać, jak mocną i silną mamy wiarę, kiedy jesteśmy blisko Niego. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.